Jacy ludzie przyjeżdżają do ośrodka w Radzikowie?
Ogólnie to jest ośrodek szkoleniowy, na ogół są to grupy studentów, naukowców, jakieś szkolenia dwu-, trzydniowe, naukowe.
Mhm.
Czy są to ludzie uprzejmi, kulturalni, życzliwi?
No, 16 lat przepracowałam i mogę powiedzieć, że na ogół tak, nie ma problemu. To działa w obydwie strony, tak mi się wydaje, że na ogół nie ma problemu.
Czyli jak pani jest kulturalna, życzliwa, to oni odwdzięczają się.
Jak najbardziej.
Mhm.
Zawsze jakieś drobne problemy są, a to jest drobiazg.
Aha.
Czy są to ludzie, którzy dbają o porządek?
Różnie.
Aha.
Różnie, no wiadomo, przecież jak studenci przyjadą, najpierw się szkolą, a potem balują, więc no, różnie to bywa, ale jakiś taki, no nie wiem, jakichś takich ewidentnych strat nie ma na pewno.
Aha. Strasznych szkód. Aha.
Jest odliczone.
A tak ogólnie
Kiedy i ile osób przyjeżdża do tego ośrodka?
dużo, mało?
Różnie,
Czy zależy to od
Zależy od
ale
sezonu?
sezonu?
myślę, że tak.
Tak?
Myślę, że tak. Wakacje ewidentnie. Mniej osób, a okres zimowy, wiosna. Ponieważ na wiosnę do nas, na Zieloną Szkołę również zjeżdżają dzieci z gimnazjum i ze szkoły podstawowej.
Aha. Aha, czyli to jest taki główny sezon tutaj w ośrodku.
Mhm. Tak jest.
No, a nie zdarzają się takie przypadki, tak jak na przykład jestem uczennicą technikum hotelarstwa w Kijanach, to jest mała miejscowość koło Lublina. Miałam praktyki w hotelu i zdarzają się właśnie grupy żydowskie. Oni charakteryzują się właśnie taką mentalnością, że pozostawiają po sobie po prostu taki nieporządek. Zdarzają się takie grupy tutaj w ośrodku, czy raczej nie?
Nie, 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 nie.
Nie, nie.
Naprawdę na przestrzeni tych 16 lat różne były grupy i miewałam nawet cyganów i było bardzo miło, przyjemnie. Nigdy, nigdy nie zdarzały się jakieś takie historie ewidentnie. No wiadomo, że przecież jeżeli jest szkolenie, potem zabawa, to musi potem jakiś być nieporządek, ale to dotyczy wszystkich.
A, jakichś specjalnych szkód wielkich.
Nie mam jakiegoś takiego. Nie. Mhm.